W spokojnej okolicy, w domu państwa Whitaker, mieszkało troje oddanych sobie przyjaciół. Miss Oliver, Sowa, kot Herman i Georgie. Mały, dobry, tak, duszek Georgie. Każdego wieczoru Georgie skrzypiał schodami i zgrzytał drzwiami do salonu, kot Herman uganiał się za swoją ulubioną myszą, a Miss Oliver budziła się i pohukiwała na swym ulubionym drzewie. Państwo Whitaker przerywali wtedy swoje zajęcia, bo wiedzieli, że czas już spać. Wszystko było więc w porządku, aż pewnego razu państwu Whitaker zachciało się wyjechać do miasta. Miss Oliver zupełnie nie mogła sobie wyobrazić Hermana bez siebie, więc opuściła swoje ulubione drzewo. A jeżeli chodzi o George'a, który jak wiadomo był wybitnym specjalistą od wydawania dźwięków charakterystycznych dla ducha, to rad nie rad także pożegnał swój ulubiony strych. Pojechali pociągiem i wszystko było w porządku.
W mieście państwo Whitaker wynajęli pokój w hotelu ze specjalną myszą dla Hermana. I wszystko było w porządku. Ponieważ zaś Miss Oliver nie mogła nigdzie znaleźć drzewa, usadowiła się na żerdzi od flagi i wydawało się, że wszystko jest w porządku. Ale Georgie musiał przecież znaleźć coś, czym by mógł poskrzypieć i pozgrzytać. Schody się do tego nie nadawały. Drzwi w ogóle nie chciały skrzypieć. Ale winda, o, winda była doskonała, doskonała. Była stara, więc zgrzytała i klekotała i nawet trochę gwizdała, kiedy jechał nią Georgie. Tak więc wszystko było w porządku, bo dzięki temu państwu Whitaker lepiej się spało, Herman mógł lepiej polować, a Miss Oliver mogła się budzić jak zwykle i wolać uuuu na żerdzi, tak jak zawsze to robiła w domu, na swoim ulubionym drzewie. I wszystko byłoby tak, jak być powinno, gdyby ludzie nie zauważyli Miss Oliver śpiącej w ciągu dnia głębokim snem na żerdzi. Pierwszy zobaczył ją boj hotelowy, natychmiast dał znać portierowi. Portier powiedział kierownikowi, a raczej chciał powiedzieć, bo zaczął się z wrażenia strasznie jąkać, czego kierownik ogromnie nie lubił. No więc kierownik z tego wszystkiego bardzo się zdenerwował i powiedział, że z tą sową to skandal, że tak być nie może i zawołał policjanta. Policjant zaś, nie tracąc zimnej krwi, wezwał straż pożarną. Dzielni strażacy oddali Miss Oliver do ogrodu zoologicznego, uznawszy ją widocznie za niezwykle rzadki gatunek ptaka. Na szczęście widział to wszystko kot Herman. Skoro się tylko ściemniło, razem z Georgiem wybrali się na ratunek Miss Oliver. Pojechali autobusem, bo tak było najprędzej. Mieli dla siebie całą górę.
Kiedy usłyszeli znajomy głos, zdawało im się, że już jest po kłopocie i że za chwilę padną sobie w objęcia. Radość ich była jednak przedwczesna. Przede wszystkim okazało się, że ogród zoologiczny był duży i to o wiele, o wiele za duży, a dookoła straszliwe, dzikie, no może nie bestie, a zwierzęta. W każdym razie, jeśli nie zupełnie dzikie, to wyglądały, jakby były tylko bardzo nieznacznie oswojone. Nie bacząc na to, ruszyli stanowczo naprzód. W ciemnościach, że oko wykol, jedynym drogowskazem był głos Miss Oliver. Kiedy usłyszeli z bliska sowie uuuu, zorientowali się natychmiast, że są już u celu. Oto ukazała im się Miss Oliver, niestety w klatce i to z rzadkimi ptakami. Ładna historia. Sytuacja byłaby bez wyjścia, gdyby nie nocny dozorca, który właśnie nadchodził. Dozorca tak się zdziwił tym, co zobaczył przed sobą, że w ogóle przestał zwracać uwagę na to, co działo się za nim. Dzięki temu Miss Oliver bez trudu została uwolniona. Zaraz potem wszyscy troje powrócili do hotelu, tak, że Georgie mógł jeszcze trochę pozgrzytać i poklekotać, a nawet trochę pogwizdać na windzie, Herman porządnie nauganiać się za myszą, a państwo Whitaker znów mogli spokojnie spać. Zaś Miss Oliver znalazła sobie taką żerć, gdzie nikt, ale to nikt nie mógł jej już przeszkodzić. I spałaby sobie dalej, gdyby nie Georgie, który w porę zauważył, że czas już wracać na wieś.
Zdążyli w ostatniej chwili. Uff. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.